The warden's safe.
What else is Joker planning?
How should I know? You think anything he says makes sense? I think he's insane. Oh my God!
Get out of the way!
I to by było na tyle. Dziękujemy pani doktor.
Poor Dr. Young. Still, you know how Mr. J hates a squealer. Talking about squealers.
Oh, somebody help me!
That old loony actually thinks he runs this place. Talk about crazy. Well, Bats, places to go. Get it, boys. If he gets up, knock him down, but not too rough. Mr. J needs him at the party.
Oczywiście chyba mają paralizator. No tak. Więc zajmiemy najpierw się tym gościem.
Hit him harder!
O. A, no to właśnie nie przynosi nam żadnego efektu.
You're gonna feel this! Don't let him hit you, idiot!
No, prawie był przechwyt. O, nie tak chciałem zrobić. No cóż. Małe combo wyszło. Jakoś tam posprzątaliśmy.
Oracle, Dr. Young is dead. Have you figured out a way past these security gates? Before she died, she told me there's a production plant hidden somewhere in the gardens.
The Wayne Tech security protocols seem to be hack-proof. Lucius did a good job. It's a two-part biometric sequence apparently generated by the Warden using a code sequencer.
And destroyed by Joker in the safe explosion. Harley Quinn has the Warden, and he's the only chance we have to get past these gates.
Okay, good luck.
Może tutaj coś da zrobić? Okej, teraz no musimy znaleźć ślady, to zaraz sobie znajdziemy. Tylko teraz pytanie, czy jeszcze coś tutaj mamy do zrobienia. A, mapa. I zapewne, skoro tutaj jest coś takiego, to na nim też możemy zrobić coś takiego.
I'd have solved all the puzzles by now.
Mamy też tu mapkę, więc sobie ją zbierzemy. Zawsze dodatkowe doświadczenie. Tutaj nic. Sorry, jeśli was to nudzi, że tak wyszukuję czasami różnych rzeczy. No ale cóż, tak już jestem.
Jeszcze wejdźmy sobie na górę. Tutaj mieliśmy kilka szczęk, jeżeli dobrze pamiętam. O, dzień dobry. Zawsze dodatkowy exp. Wiadomo, nie? I teraz sobie poszukamy śladów, którymi będziemy podążać. Protective Mode. Dzień dobry. DNA. Dobrze, no to pójdźmy za DNA. Ciekawe, jak to DNA zostało wyszczególnione tutaj. No ale dobra. Nie czepiam się. O. I teraz, jako że mamy potrójny, możemy zrobić tak.
Any sign of him yet?
Jeez, what are you doing? Trying to get me beat up?
Shut up over there! We're in the tunnel, waiting for the bat. Harley Quinn just went through.
Dobra, oni tutaj na nas polują.
Maybe she likes older guys. Stop yakking, you'll ruin everything.
Wszyscy są uzbrojeni.
Tell him to shut it, now!
You heard that, right?
Yeah,
Gdzieś to się schował. Tam, tam.
Idiot.
Teoretycznie możemy ich wyminąć. Oczywiście nie zrobimy tego. To jak żebyśmy mogli to zrobić w ten sposób. Chociaż no tu teoretycznie będzie ciężko z nimi wygrać. Dobra, tego powalimy w ten sposób. Jeżeli się uda. Skopałem. Troszkę. Źle. Sorry, Batman.
Oh, isn't that cute? Little bats a-sleeping.
Już, już tam. Nie podniecaj się, Joker.
Okej, znowu jesteśmy w tym miejscu.
Shut up over there!
Stąd wróciliśmy tam wcześniej. Tu widzimy, jakieś jeszcze zagadki do odkrycia są. Natomiast to równie dobrze można sobie zostawić na później, na otwartą grę. Dobrze, więc.
Harley Quinn just went through. Why she got the old man?
Maybe she likes older guys. Stop yakking. You'll ruin everything.
Jeez, calm down.
Tell him to shut up now.
Ewentualnie, no jest możliwość.
You heard that, right?
Yeah, you know where to find me. Later.
No tego po cichu możemy zdjąć, jak przed chwilą widzieliśmy. Bo oni tam czają do przodu raczej. Chyba ogólnie tak zrobimy właśnie. Tylko ja widzę, że oni mają te... Będzie problem. Mają to obroże śmieszne.
He's taken one of you out! And not in a nice first date kind of way.
Nie, tu będzie za daleko już.
You heard the boy! Found him! Man down! Over here!
Dobra, teraz trzeba będzie pokombinować.
What happened to you? What are we gonna do now? Shut up and keep looking. Leave him here. Spread out and find that bat! I'll cover over here. I'll cover the door!
Oczywiście, że tak. Tak więc... Mamy przekichane, bo gdyż, iż ponieważ.
I'm at the door. Nothing here.
To będzie zły atak. Tego pożałuję, coś mi się zdaje. No. Nie wiem, jak on tego nie zobaczył jeszcze.
What the? Man down! Man down! Is anyone gonna help me?
To było głupie. No cóż, no ale skoro gra pozwala na takie coś, to czemu nie? Gdzie my tu mamy ślady? Tutaj wychodzą.
No cóż. Wrócimy tu.
Ah, let me go, you crazy bitch.
Sharpie used a bad word. Mama spank.
Oh!
Hey, Bats, you gonna join the party or what?
Coś mi tu śmierdzi. No, coś długo się ładuje. Mam nadzieję, że gra się nie wysypie. Dobra, wróciło do
10 minutes ago, I have made it illegal to walk on the floor in any part of the asylum.
życia.
Anyone caught doing so will be... Oh, this is stupid. Anyone caught will have their legs removed and perform magic tricks for Emperor Joker. There, I did it.
You're doing great, Sharpie. Ready for more?
No dobra, znajdźmy jego ślady. Niestety trzeba pójść dołem. To przejście, które było tak super zamknięte przez tych policjantów wcześniej.
We locked them off.
Dobrze pamiętamy.
Bat's not getting through here. If Joker wanted to slow Batman down, why'd he open up access to this tunnel in the first place?
Questioning the boss again? You've done nothing but whine since we got busted out.
Yeah, Joker sends his girlfriend down and tells us to guard the tunnel. We guard the tunnel. Joker tells us to kill the bat. We kill the bat.
Joker told me to kill my sister once. Did you do it?
Znowu mamy
Hell yeah! Never liked her anyway.
dwóch uzbrojonych i paru pałkarzy, więc trzeba tutaj coś ciekawego wymyślić.
Cold, man. Funny thing, he said the same to me. I told him I ain't even have a sister. He just kept telling me to do it.
No cóż, lecim, póki gadają.
I got
Don't let him hit you! Is he okay?
No, miał być counteratak.
Okay, buddy? This'll hurt.
Ty mi tu broni nie podnoś, gościu. Bo to się źle dla nas obydwu skończy.
O, pięknie. O, 12 razy. Całkiem nieźle. Szczerze mówiąc, poszło dużo lepiej niż poprzednio. Grałem sam. Znaczy nie sam nagrywałem, ale nic z tego nie wyszło. Ale to tam pominę. Tutaj się przedostaniemy może. Jest akurat łatwe do zdobycia, więc raz, dwa. Pyk. Czy my coś tu jeszcze mamy? Jakiś sekrecik? Nie. No i dobra.
This is the warden. It is vital that everyone unload their sidearms immediately.
Ci się tam bawią, widzę.
Unloading them into... I can't read this. Unloading them into your head.
O, mamy uzbrojonych. Wejdźmy sobie tędy, póki on nas nie widzi. Dobra, to mamy z głowy. Snajper poszedł spać. No i co nam tutaj zostaje? Możemy wlecieć albo tędy i spaść sobie na nich, jak na mrocznego rycerza przystało.
Yeah, want to check my pulse now, Doc? Not gonna be so easy when I'm not doped up.
You're always doped up.
<laughs> Suppose I am. Takes the edge off. He's here!
Zmienimy trochę wizję, bo...
This is gonna stop him.
Hit him harder!
No.
Don't let him hit you, you idiot!
No niebezpiecznie się robi, szczerze mówiąc.
That's gonna...
Don't let him hit you, you idiot!
No, nie tak to chciałem zrobić.
Hey, someone help Bat Baby up off the floor.
Troszkę zaczynam być nieuważny, może to przez zmęczenie. Nie wiem, co się stało, zablokowała mi się myszka.
Into your head!
Myszko, myszko. No, tak też można ich ładnie pokonać. Nie działa mi myszka. Nie wiem, co się stało. Znaczy działa, ale bardzo opóźniona jest. Zmiana DPI też nie pomaga. A tak, to ja się nie nawalczę tutaj z nimi. No cóż, spróbujmy.
It's the bat! Stay still while I smash your face with cheese! Knock to the ground! Punch him again!
Let's finish this.
Wstawaj, gościu. Co, powiesz nam coś ciekawego?
Thank you, Batman. The guard wouldn't have lasted much longer.
Is he okay?
He struck his head when they knocked him to the ground.
Move him away from here as soon as you can. Take him to the medical facility. It's the safest place on the island.
Okay, I'll go with him as soon as he's able to stand.
Jop. Zabierać się stąd, panowie. A mi doskwiera dalej prawie nieruszająca się myszka. Nie wiem, co się stało. Już drugi raz mi się tak tutaj przytrafiło to. No, tutaj jak na razie nie wejdziemy, widzę. No cóż. Wejdźmy do środka. Pewnie to tutaj. Tak, to tutaj. Jesteśmy już trochę naruszeni, tam widać jakieś szramy na nas.
Dead?
No i to jest dobry moment na odblokowanie myszki. Mamy autosave, więc co się wydarzy dalej, zobaczymy w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że następne odcinki będą bez żadnych problemów. Trzymajcie się.